Promises, and they still feel all so wasted on myself. Promises, and they still feel all so wasted on myself. Promises, and they still feel all so wasted on myself. Promises.
Cześć, witajcie, z tej strony MrDraco. To jest The Sims 3 i zobaczcie, mamy nowego lokatora. Jest to piesek, który wabi się Libi. Prawdopodobnie jest to suczka. Tak, jest to suczka, samiczka, szczeniaczek. Zaadoptowałem ją jakoś niedawno. I to chyba tyle. Tylko ona bardzo często lubi się bawić, wiecie, w kałużach. To jest niefajne. Magda, weź ją pogoń. Dobra. Opieka uczucia to jest chyba wzmocnienie. Zgań za... Jest schludna? Nie, za to. Jak zwykle mi się mogło pomylić. Nie, to dobrze. Baw się w kałuży, przecież jest złe. No właśnie. Anuluj. Coś zepsułem. Przepraszam. Nie tutaj. Co to jest? Napełnić miseczkę. No właśnie. I w ogóle troszeczkę zmieniłem wygląd Magdzie. Nie widzicie, bo jest ciemno. W ogóle to jest chyba zimno.
Soknuma.
Dlaczego jesteś jak na czarno ubrana? No nieważne. Na pewno zmieniłem troszeczkę wygląd. Pomalowałem ją troszeczkę lepiej i chyba tyle. Posprzątamy. W ogóle przedłużyłem sobie troszeczkę zimę, bo zima mi się najbardziej chyba podoba z tych wszystkich pór roku. Jeszcze tak śnieg pada. Bardzo fajnie to wygląda. Sprzątnij, dobra, użyj. I na razie starczy. Ile jeszcze potrwa sobie zima? 2 dni. Wiosna. Wiosny też jeszcze nie widzieliśmy, więc będzie spoczko. I wracamy do naszej Libii, kochanej, pięknej. Co ty już robisz? Ej, bo mi kwiatka zepsujesz, ej, niunia. <laughs> Malutka, wstrętna jesteś. Jest niszczycielska. Trzeba kupić jakąś może kość albo coś takiego, bo ona wszystkie kwiatki mi w domu obgryza. W sumie ostatnio gryzła... Nie, to znowu, sorki. Ostatnio mi gryzła kanapę. O, ma zabawki przecież. Może jest za mała, no nie? Ostatnio kanapę chciała mi pogryźć, a jeszcze wcześniej ławeczkę na dworku. Dziwna. <laughs> Dziewczynka mała. No, weź się tam zgań i posprzątaj tu troszkę. Nie ty, jesteś bliżej. O, wytrzyj kałużę. Wytrzyj. I pobaw troszeczkę z Libi, bo nas, wiesz, uczucia, daj obwąchać dłoń. No nie krzycz na nią, kopniesz ją, złamiesz jej kark. I będzie jak w limbo na przykład. O, tak piszczy, jeszcze ona słodka. Fajny piesek, no nie? Dobra, ale wracamy już od pieska do normalnego życia simów. Zrób siuśku. Weź kąpiel. A Magda co zrobi? Baw się. Co? Dobra, z kim się będziesz bawiła? Sama?
Ah. Ah.
Chyba braki towarzystwa, no nie?
Ej, ja tak na gotyk ją nie przebierałem. Trzeba chyba to naprawić, poczekajcie. Zmień strój. Codzienny. Codzienny 2. Bo przecież projektowałem, zmieniałem, to wszystko powinno być spoko. Nie wiem, co ona odwala. Znowu mnie denerwujesz? No pokaż, jak się przebierzesz. Tada! To jest nowa Magda. Buty chyba ma te same. Zobaczcie, jak się zesika, takie małe tyle wody wydało. Boże. Wytrzyj kałużę. Libi, bo oddam cię skąd... No idź sobie, idź sobie, idź. No, bo cię oddam. Wycieraj kałużę już. Bo mi panele po, nie wiem, powychodzą, wiecie, z tych rowków. O, poszłam. Teraz będzie biegała po dworku. No, gdzie ty jesteś? Prawie nie będzie widać w tych zaspach, zaraz zobaczycie. O, gazetę sobie możesz pogryźć. Jest piesek? Nie ma pieska, widzicie? Zniknęła sobie. Zniknęła. Pod liśćmi. Słodziak mały. Dobra, ty co? A. Chyba jest jej zimno. Tyle mogę wam powiedzieć. Co ty będziesz robiła? Gładź. A to w ogóle Libi za ile dni zrobi się już? O, ona ma chyba już rodzinę. Nie chcę, kurczę, taka fajna byłaś. Bawić się z tą można było, a teraz co? Urośniesz i nie będziesz fajna. Opieka? Co z opieka? Nie, nie będziemy zmieniać. Och, zabawa. Przeciąganie liny z pieskiem? Jak to będzie wyglądało, Boże. No gdzie ty jesteś? Nie zasłaniaj mi. A, to jest lina. Tylko żeby mi nie zamarzła. Tak. Idź do pracy, by ukończyć. Aha, dobra. Bo właśnie, wiecie, byłem w tej szkole, zrobiłem tam co trzeba. Jeżeli pamiętacie. Szefowa? Znajoma. A, to jest Karolina. Tak, czy to była Ewelina? Karolina. Możemy w sumie odwiedzić, czemu by nie. Co tu mamy? Umiejętności? A co, ty pracy nie masz? Masz życie wolne, no tak. I będziemy chyba mieć awans. To dobrze. Zjedz jedzonko. Zjedz obiad. Hot dog z tofu? Nie. Wszystko tylko nie tofu. Jak można jeść takie otręby. 17:49. Idziemy do sąsiadek. Trzeba jakieś nowe... Nie ma ich. To właśnie. Trzeba jakieś nowe sprowadzić, żeby, wiecie, było się z kim bawić na przykład. Libi chce spać. To już do domu. Jeszcze siku picie jej zrobiła. A, niszczyciel, to sobie zniszcz tą gazetkę, żebyś potem czegoś innego nie zepsuła. Połóż się, śpi, tak. Magda, co ty robisz? Tak, o, też wróć do domu, bo zamarzniesz w końcu i kto na zastrzyki będzie pracował. W ogóle zobaczcie, ile mam pieniążków. No 2,5 tysiąca. Wow. Ładnie, ładnie. No zarabia się, to się ma, no nie? Ale jeszcze Magda nie pójdzie do pracy, jeszcze jest za wcześnie. Ma pieska do wychowania. Boże, jakby Magda poszła do pracy, to ten pies, nie wiem, pół chałupy by zjadł. I pogoda. Aktualna pogoda, minus 11 stopni. Nie mamy kominka, ale patrzcie, od poniedziałku już jest cieplutko, 23. To będziesz mogła pokąpać się w oceanie bez żadnych przeszkód. I światło wam zapalę, jak znajdę jakieś.
Wyłącz telewizję. Bo my jesteśmy mądrymi ludźmi. A telewizja ogłupia. Podobno. Oj, widzicie, znowu śmierdzi z lodówki. Sprzątnij, oczywiście. Zjedz. Suróweczka, żebyś nic nie zepsuła. I poczekajcie, szukamy jakiejś <laughs> latarki, bo jest strasznie ciemno. Włącz wszystkie światła. A co tam zaszalejemy? Mamy środę, godzina 20, więc mamy prawo wszystko widzieć. Ja widzę, że Libi ma dziś urodziny. Juhu, juhu, ale ja nie lubię, jak ona jest duża. Biegaj w koło. Z tej radości, bo jak ty piszczysz i jęczysz jak wilczur mały. Tak. Jupi. I piesek nam rośnie. Tylko żebyś była ładna i... A nie kundelkiem. No trudno, kundelki też można kochać. Jesteś teraz... Nie, nic nie publikujemy. Jesteś teraz słodkim kundelkiem. Weź zabawkę, widzicie? Strzeż obiekt. Wow, fajne. A, znowu nie to. No, bawisz się tą zabaweczką? W sumie spać się chce. Trudno. Mhm. Z takiej radości aż Magda <laughs> zostawiła tackę na podłodze. Posprzątaj tu, bo tu śmierdzi. Co ty na rękach ją masz? A nie, już myślałem, co to jest. Chyba się zatruł. Tak, czy nie? Co ci jest, synek? Wynieś śmieci. Może mu śmierdzi? Może tak, może nie. No, jesz czy nie jesz? Miałeś coś zjeść, Magda. Odchudzasz się, czy co? Pokaż się, Libi. No, większa Libi. Czy fajniejsza? Tego nie wiem. Bardziej mi się podobała, wiecie, ta malutka. Jak w śniegu nie było jej widać. Żuj. Aha. Do zabaw w Kolandii. Idź sobie spać. O, czwarty poziom gotowania. Wow, śpi. Strzeż obiekt. Będziesz kibelka strzegła. To ty rybkę chcesz? To potem się załatwi. Co ty robisz? Temu jak dogrzało, patrzcie. Bałwan nam się rozpuścił. Zobaczcie, jak to wygląda. Boże, tragedia. Iglo? Iglo się jeszcze trzyma. Iglo to coś czuję, że do wiosny minimum potrzyma. To w ogóle nam... Jezu, tu jakiś puk powinien teraz przyjechać. O, odwieź rodzinę Mustafa. Pamiętacie sopelki? Nie pamiętacie sopelków? Tam są te światełka, których jeszcze nie znalazłem, bo nie potrafię. W sumie nie szukałem, bo zapomniałem tak naprawdę. I czy ten też będzie aż do basenu szedł, żeby mu otworzyli? Czy ten jest bardziej inteligentny? O, Aśka już w ogóle była poza domem. A to kto jest? Ewelina. Przebrałaś się, dziewczyno? Aha. Ci mają taki sam problem jak ja, że zostawiają ciuchy gdzie popadnie. Ale co to już norma chyba. Porozmawiamy sobie z Eweliną, co? Przyjazne. Na przykład to. Trzeba jakoś splecić tą rozmowę.
Patrzcie, jaka żona. Mąż się bawi z koleżaneczkami i nie zjadła. A tak sobie chrapie smacznie w domku. To wiesz co, Magda? Nie, dzidziusia nie będziesz miał. Boże, ty dziecko chcesz mieć. Ale dużo kasy byś dostała za to. Kiedy indziej, pomyślimy o tym. Jedzenie do szafki. Dobra, wracaj do chałupy. Idziesz spać. Śpij, bo ty jutro do pracy idziesz. Jest godzina prawie 24, ile można tam siedzieć. Zrobisz pranie potem, Magda. Ja teraz zrobię mały myk. Wyłączę wszystkie światła. Bo niestety, ale patrzcie, pewnie nawet rachunek będzie. Tylko gdzie jest rachuneczek? Czekajcie, zaraz będzie problem ze znalezieniem skrzynki. Jest skrzynka. Weź pocztę? Ciekawe, ile nam przyjdzie do zapłaty. Niedługo to zbraknie nam pieniędzy. A tak wiecie, troszeczkę zarobiłem. Słyszę samochód. I śnieg nie pada. Czwartek, to jeszcze jest jeden dzień do wiosny. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Wiosnę jako tako lubię, ale zimy nie cierpię. W Simsach jest jedynie taka atrakcja, że wiecie, widno jest. Widno. <laughs> Ciepło, nie odczuwam tego mrozu. Co ci jest? Co ty głupia jesteś? Nie umiesz sama sobie podejść do miseczki? Na to wygląda. A Magda? Czekajcie, co ja jej dałem do jedzenia? Naciśnij się. Jedz resztki. To chyba była hamburger z serem. Była hamburger z serem. Można i tak po polsku, no nie? Już chcesz wstać? Proszę bardzo. Budzimy się do życia. No i to nasze magiczne drzewo, jak widzicie, liści nie zgubią w ogóle. Troszeczkę lipnie jest, to nie jest tak jak w dwójce chyba, że mi się wydaje. Bo tu żadne drzewko nie gubi liści. A myślę, że to będzie taka atrakcja, że wiecie, fajnie będzie. Włączymy to pomieszczenie oczywiście. Tak przyjemnie, żebyście mieli, żebyście cokolwiek widzieli. No, jesz, jesz. Potem zrobisz sobie siusiu, wykąpiesz się i będziesz świeża, wypoczęta. Tego nie chcę. Nie, no bez przesady, co to jest? Czy ty uniesiesz teraz Libi? To ja nie wiem, wątpię w to. Wow. O, ucz sztuczki, widzicie? Idź na spacer, każ zszedł z domu, podnieś zwierzaka. Ojejku. Krzywdy sobie nie zrób, bo nawet może już waży troszeczkę kilo. Do 5, powiedzmy. A gdzie jesteś, Libi? Libi, nie uciekaj. Aha. Aż uciec musisz z tego powodu. Możesz umyć. Ale ty nie śpi, tylko to rób.
Sankri, Sankri. Ooh, Susha.
Ale tam bez żadnych problemów ją uniosłaś. Wykąp zwierzaka. O, to na pewno. Czy ty ją teraz upuścisz?
Yavu.
Coś czuję, że ona chyba tego nie będzie lubiła. Tak czy nie? Czy mi się tylko wydaje? No, Libi, idziesz do wanny, tylko nie zniszczy jej za bardzo.
Unchagwa.
A potem zrobisz ucz polowania. Nie, bo będziemy jakieś papugi przynosiła powiedzmy do domu.
Jani.
Opieka. Co tu jeszcze może?
Oh.
Szczotkuj, no widzicie?
Nani Korgo.
Idź na spacer, gładź, dostosuj obroże i sierść. O, zmienimy jej kolor. Bo czarna jako taką mi się chyba nie podoba. Ale w sumie naturalna taka jest. To już sam nie wiem. Do lusterka pójdziesz? Czy to będzie... Jak to będzie wyglądało? A, już myślałem, że to będzie przy lusterku. No trudno. W sumie pies i lusterko. Tak nie trzyma się kupy. O, jesteśmy w tej stodole. Właśnie, bo to obroży nawet nie masz. Jaką byś chciał obróżkę? Jesteś suczką, to byś miał różową. Tak? Pasuje ci? Czy chcesz mieć inną? Kość. O, ta jest fajniejsza, ma kolce. Będziesz wyglądała jak jakiś bulldog. A sierść, kolor sierści. Nie będziesz już kundelkiem, będziesz taką fajną... Fajnym pieskiem będziesz. Na przykład to. Hops, no szybciej się zmieniaj. Libi. <laughs> Farbuj się. O. Tak mi się chyba ona podoba. Tak, nie będę z ciebie robił żadnych innych kundelków. Jesteś, będziesz moją Libi taką kolorową, taką fajniejszą. Dziękuję, zapisz się. No. Duża Libi. Duża Libi wcale nie jest fajna. I znowu nie ten guziczek. Dobra, teraz... Nie! Nie! No, fajnie. Sprzątnij. Weź kąpiel. Tylko jeszcze Libi wyrzuć z kibelka. I potem odkurzysz. To znaczy wytrzesz kałużę. Ej, chyba woda nas nie kapie. Oblają wodą. Wow, dostaliśmy prezent od Asi. Wow. <laughs> List miłosny do... A co to? Zabawimy się. Ciekawe, co z tego wyjdzie. Wysłałeś już? A, ty będziesz pisał go dopiero, żeby Magda cię nie nakryła. Ty, głupi jesteś. Nie, nie będziemy przeciwko. Co? A, ty komputerowo to... O, patrzcie. To Magdy nie chce, a do Karoliny będzie wysłał. Jak mus to mus. No idź, wysikaj się. Ona znowu się przebrała w strój sportowy tym razem. Hops, tu gdzieś był kosz. Tu jest kosz. Pewnie pełen jest, dlatego nie mogę trafić. Dobra. Rób pranie. Zrobisz pranie. Zjesz śniadanie. Gofry, naleśniki. Idziesz się do pracy? Na 16, jest godzina 8, to chyba się wyrobisz. Tyle czasu to chyba nie będzie trwało. Pęcherz, ej niunia, siusiaj, siusiaj, bo chyba zaraz ty popuścisz. Uż. Pampersa ci pożyczę. Nie, nie, nie. Dobra, zdążyłaś. Uff. Już myślałem, że to wiecie, z kafelek będziemy musieli ją zbierać. Po psie mogę, ale po Magdzie by się wstydziła.
Okm, jest szybciej, człowieczku. Do komputera. Dobra, masz swoje obowiązki, rób co tam chcesz. Posprzątać w łazience, więc masz moją zgodę, jakby nie patrzeć. O, Lili mi wróciła. Teraz nie mogę się do niej w sumie przyzwyczaić, ona jest taka, wiecie, innego koloru, wtedy czarna była. Co ty robisz? Czyżbyś się skaleczył? A tylko ferki robisz. Jedz. Idź do pracy, aby ukończyć... Co on chce kończyć w ogóle, bo nawet nie pamiętam. Czy to było to o tej szkole, czy to było jeszcze coś innego? Nie wiem. Tyle tych wyzwań dostawałem, że już, wiecie, może mi się mylić. Jak to szybko drukujesz na tej klawiaturze. Sprzątnij. Użyj. Alibi co? Może sama byś nauczyła jakiejś komendy. Strzeż domu, sama możesz? No jak to tak może być? <laughs> Biega w kółko. Ładnie ci to wychodzi. Idziemy na spacerek? Właśnie, możemy iść na spacerek. Libi, Libi! Biedaczku. Stój, mała. Dookoła domu, ej, nie, stój. Jej, idź tu. Szybko, szybko, szybko. <laughs> Goń patyk, goń patyk. Asia Mustawa chce pogadać. Czy Magda chce rozmawiać? Pewnie, czemu nie? Że ze mną? Jakby do Przemka dzwoniła, to czemu nie? Ale do Magdy co na wschodniej? Dobra, koniec. Bo idziemy z psem na spacer. Podejdź tu, bo nie wiem, gdzie ty jesteś. Libi. Idź na spacer do... Plaża. Lecimy tu. Zepsułeś coś, czy mi się tylko wydawało? Oby nic. Sprzątnij. Ale brudasy tylko w wannę mi brudzą.
Waskaganafa?
No idziemy. Czemu nie? Kamerkę sobie zmienimy, no i... Ubierz się! Aha, dobrze. Czyli katar gwarantowany pewnie, tak? Suszarkę. Nie będę kupował suszarki. Patrzcie, smycz! Wow, nowoczesne. Niezłe. A odkurzacza to jeszcze nie mają ani kosiarki. A smycz dla psów jest. Kto by pomyślał? Chodnikiem będą szli? Dobra, to ja z wami nie będę szedł, wracam do Przemka. Bo teraz się kąpię. Za 3 godziny idzie do pracy. Ubrań oczywiście nie posprzątał, ale to już trudno. Gdzie jest gitara? Na środku domu. Można i tak. Tu ją wstawię i tu musi stać. Graj solo. A ty gdzie jesteś? Jesteś już w tym parku? A ty idziesz dopiero. Podziwiamy sobie teraz naszą parcelę. Daleko nie doszłaś z tym psem. Ty powinnaś biec, bo ty zamarzniesz w końcu. Nie ma czegoś takiego jak termometr? Przydałoby się. <laughs> Ten pies tak idzie drogą, byś szła, bo wcale go nie widać. Wracam do Przemka. Za godzinę nie odbieram telefonu. Coś ty masz na sobie. Weź udział w seminarium. Dobra. Dadzą kasę, to weźmiemy. Czemu nie?
Hops. Ładnie teraz grasz. Który już masz poziom? Nie, potem zrobisz to. Szóstym! Wow! Jesteśmy prawie mistrzami gitary. Jeszcze trochę sobie na nim pogramy i będziemy, wiecie, samochód przyjechał? Nie, my jedziemy sami do pracy. Mamy na 16, więc żeby się nie spóźnić, to jedziemy. Teraz. Jak zwykle nie ten klawisz. Pracuj. To kończ, a my lecimy do parku, do Magdy. Wow, jeszcze nie doszłaś? No trudno się mówi. Będziesz szła i szła tam, wracać do domu, to zamarzniesz, dziewczyno. O, tu mam jakiś dziwny, ładny widok. A, tu jest w ogóle chyba hotel jakiś, czy coś takiego. Ej, ona jechała chyba na rowerze <laughs> nawet. I tam też jest piesek, bo ledwo coś tam widzę. Tam w tle, gdzie moja myszka była. Dobra, już nie chodź z tym psem, bo on coś mu jest. Coś go boli. A, mu spać się chce. Teraz bierz go. Aha. Nie no, to było ładne po prostu. <laughs> Tak słówką. 500 zł. Jesteśmy bogaci, mamy 3000. 3000. Hops. Nie włączaj. Zjedz lunch. Co chcesz? Zapiekankę. Będziemy zapiekanki jeść, bo zapiekanki są takie pyszne i zdrowe. Hops. A Libi gdzie? Libi ma iść spać. Najpierw zje. O, coś mi się tam... Nie to. Jedz z miski, oczywiście. I śpi. Połóż się. Czym się różni połóż się od zdrzemnij? Pomyślimy potem. Magda niech gotuje. Ja dzisiaj dostanę awans, co? Odwiedź miejsce o nazwie Księgarnia i Spa. Aha, dobra. To kiedy indziej. Może dzisiaj, ale jak wrócimy z pracy, jak nie będzie późno. Nie możemy się przemęczać, no nie? Gdzie masz miseczkę? Dobra, miseczka. A pies co? Nie, nie wierzę. <laughs> Czy ten pies został w parku sam? A Magda pojechała taksówką? Być może, bo ona nie myśli o innych. Trudno. Dobra, Magda idzie spać. Chyba brzuch ją boli. Że nie zamarzła w tym stroju sportowym. To grzało jej. Ile stopni? Zero to w sumie. Bardzo ciepło, gorąco. Opalać się przecież można. No idź spać, na co czekasz? Nie jedz tyle, będziesz gruba. Otyły pies będziesz. A ty do której pracujesz w końcu, bo nawet się nie dowiedziałem. Do 22. Czy zdołamy to zobaczyć? Okaże się, bo nie wiem. Czy będziemy tak długo nagrywać? Magda? Magda śpi. Libi śpi. Przemek pracuje, jak to zawsze. Już prawie kończy nam się zima. Za niedługo będzie wiosna. To pewnie w przyszłym odcinku już na pewno zawita u nas ta piękna pora roku. Może Wielkanoc sobie urządzimy, bo tak naprawdę nie urządziliśmy sobie Wigilii. Nie było Halloween. To może na Wielkanoc, wiecie, w końcu przyjdzie ochota mi zrobić takie, nie wiem, święto, przyjęcie czy coś takiego. Znamy trochę tych znajomych. Poczekajcie, dużo ich jest? Co to ma być?
Dobra. I tak tego nie zrobię. Grać w klasy, no proszę cię. No on zna ich trochę, a Magda? <laughs> Psa to chyba każdy musi znać. Co to jest? No też znasz ich trochę, może jakieś, wiecie, przyjecie takie wielkanocne się uda. Nie dostałem awansu. Dostałem czy nie dostałem awansu? Dostałem. Jestem menadżerem zespołu. Tak czy nie? Czym się zdaje? Oczywiście, że dostałem. Dobra. Powoli będziemy się kończyć, bo nagrywamy trochę czasu, a przecież... O, jeszcze tylko to umiemy. Sprzątnij. Więc Libi, weź się budź, bo tobą zaczęliśmy, to i z tobą skończymy. Słodki piesku. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się, do następnych odcinków. Cześć!